29 czerwca 1984. Droga pani Ewo, nie odzywałem się długo, bo bardzo mnie choróbsko zmogło i z początkiem czerwca operowany byłem i bardzo dużo różnych wątpiów utraciłem, czego mi wszakże, iżbym się nie przeląkł zbytnio, od razu nie wyjawiono, ino pomału. Aż dopiero tu kiedyś dostałem piękny łacińsko-niemiecki opis onej operacyi. Kwiat krwistej prozy, można rzec, ale to dobre, że nic tam nowotworowego nie było, tylko jakieś zwurdzone kiszki, które mnie przyprawiały już od przeszło 8 miesięcy o różne bóle i tym podobne. A teraz wprawdzie też boli, ale jest to ból jako taki pozytywny, poświadczający, że mi faktycznie tyle różności ze środka powycinano. No i słaby jestem jeszcze. Także niestety nie możemy prędko do Krakowa pojechać z żoną, gdzie syn nasz już od 8 czerwca bawi. I to nawet się podobno, jakeśmy słyszeli, bardzo dobrze, bo ma kolegów, tenisa, a mówiąc ogólniej, oną młodość, która jest bez ceny, zwłaszcza wśród rodzimych pieleszy. Jak leżałem bardzo obolały po operacji, internista mój, w ramach psychoterapii, opowiedział. Leżał człek jakiś w rowie, mając w plecy nóż ogromny wbity. Przechodzień pyta, och, czy pana to nie boli? A on, tylko wtedy, gdy się śmieje. No i faktycznie zaśmiałem się i zabolało jak diabli. Z ponownymi serdecznościami Stanisław Lem.
Ja.